Cześć.
Słucham?
Powiedziałam cześć.
Cześć. Dzień dobry, cześć.
Daleko jedziesz?
Do Warszawy.
<laughs> Serio? <laughs> Ja też.
Naprawdę?
Niezły traf, nie? Ej, słuchaj, czy ja cię skądś znam? Chodzisz do księgarni na Brackiej?
Tak. Skąd wiedziałaś?
Widziałam cię. Niewolniczo tyram tam już pięć lat.
Serio? Nigdy cię tam nie widziałem.
To pewnie przez włosy.
Jak to?
Często farbuję, dlatego mnie nie poznajesz. Agent Orange. A ten kolor, fajna nazwa, nie? Agent Orange.
Fajna.
<laughs> W ogóle ta firma ma mega dużo kolorów i odjechane nazwy. Czerwona rewolucja, żółta febra, zielona zaraza. <laughs> To by była fajna praca, nie? Wymyślać takie nazwy.
Okej, a myślisz, że serio jest taka praca, w sensie... Ile może być tych kolorów? Nie wiem, piętnaście?
Ktoś na pewno ma taką pracę?
Jasne.
Cyanide Blue? Mój pomysł. W ogóle moja osobowość się wyraża przez kolor, więc ja się często zmieniam.
W to akurat wątpię.
Ej, jakby nie znasz mnie, więc...
Przepraszam, chciałem być po prostu miły.
Jasne. Kumam. Tak przy okazji jestem Nikola.
Tymek.
Cześć, Tymek. Tylko bez żartów z mojego imienia, okej?
Nie znam żartów swojego imienia.
Nie ja je sobie wymyśliłam. Ojciec się uparł, że jak będzie córka, to ją nazwie Nikola, ale jak syn to Tesla. To nie jest prawdziwa historia?
Szkoda, bo to jest bardzo ładne imię. Nikola Tesla. Nikola, Nikola, Nikola. Nikola to jest od zwycięstwa, tak?
Bardzo możliwe. A do tego mściwa ze mnie suka.
Nigdy bym tak o tobie nie pomyślał, bo to
Bo?
po prostu wydajesz się miła.
A, teraz ja jestem miła, tak? Co, ty nie znasz innych przymiotników? Ani ja nie muszę być dla nikogo miła, ani nikt dla mnie, jasne?
Jasne.
Tymek, tak?
Tak.
Nazywasz się Tymek.
To znaczy nie, Tomek jestem.
Przepraszam, że na ciebie naskoczyłam. Jakaś jestem ostatnio nieswoja. Głupio mi to przyznać, ale to fajne, że jesteś dla mnie miły. Znaczy, <laughs> nie wiem jak za chwilę, ale teraz to mi się nawet podoba.
Przepraszam, ale mam jakieś rzeczy do skończenia. Um.
A, jasne, rozumiem. To trzymaj się.